Dzień dobry, witam serdecznie, Cyprian Dmowski. Moim gościem jest Jarosław Zyskowski, wybitny reprezentant Polski, koszykarz Śląska Wrocław, wcześniej Gwardii Wrocław.
Związany z Wrocławiem bardzo, bardzo długo. <clears throat> Witam wszystkich. Miło mi, że zaprosiłeś mnie na tą rozmowę.
Mnie jest jeszcze bardziej miło, muszę powiedzieć, bo nie widzieliśmy się dosyć dawno. A będziemy dzisiaj rozmawiać oczywiście o koszykówce, oczywiście o dawnych czasach, yy, których wielu, wielu młodych ludzi już nie pamięta, a szkoda. Postaramy się je przypomnieć. Nie będziemy się za bardzo skupiać na wynikach, na tym, jak to tam było yy, na boisku dokładnie. Postaramy się może poopowiadać. Jarek przede wszystkim tutaj poopowiada nam yy, ciekawe rzeczy z tamtych, z tamtych czasów, z tamtych lat. Ja myślę, że zacznijmy od takiego sezonu, który był przełomem. Sezon dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, gdzie Śląsk Wrocław i Gwardia Wrocław znów były jakby na topie ligi po kilku latach posuchy, prawda? Mieliśmy rok osiemdziesiąty siódmy, mistrzami Polski byli koszykarze, koszykarki, piłkarze ręczni, piłkarze nożni zdobyli Puchar Polski. Posucha i ten rok dziewięćdziesiąty, pamiętasz?
Tak, tak, pamiętam, bo to <clears throat> było bardzo zacięte finały. Tam chyba ostatnie było trzy dwa,
To w półfinale Śląsk z Gwardią, prawda?
ale chyba ostatnie trzy mecze się kończyły jednym punktem, więc to były niesamowite emocje, niesamowite zwroty akcji i wszystko wisiało na, na włosku.
Wtedy.
A dodatkowo jeszcze taki, dlatego pamiętam tą rywalizację, bo, bo takim dodatkowym smaczkiem była moja rywalizacja z Darkiem Zeligiem o tytuł Króla Strzelców. No niestety i, i jako zespół wtedy Gwardii przegraliśmy, jako ja indywidualnie też tą rywalizację z Darkiem finalnie przegrałem.
No ja pamiętam doskonale, oglądaliśmy z trybun, ja jako młody człowiek wtedy zajmowałem się obserwacjami, pisałem tutaj dla kierownika Śląska Majora Brzozowskiego wtedy obserwacje yy, tych meczów, yy, doskonale to pamiętam. Dwóch wspaniałych koszykarzy, Dariusz Zelig, Jarosław Zyskowski. Dzisiaj ludzie, ci, którzy pamiętają, to pamiętają, ci, którzy nie pamiętają, to przypomnę, że był to jeden z najlepszych snajperów w naszej lidze. Jak już był za linią za trzy punkty, no to można było praktycznie te punkty dopisywać. To nieprawda, że tutaj Steph Curry wymyślił rzuty za trzy punkty, to Jarosław Zyskowski i Dariusz Zelig dawno, dawno temu, Dariusz Szczubiał także dawno, dawno temu po prostu, no Eugeniusz Kijewski byli mistrzami trójek.
Geniusz Kiewski, Wojtek Królik w tamtych czasach, także no powiedzmy było no takimi mistrzami trójek ci zawodnicy wymienieni byli.
Tak, tak, tak.
I ja mogę, można powiedzieć, że taką czwórką już wtedy rozciągającą grę, gdzie dopiero w późniejszych latach mówiono, że, że te czwórki muszą rzucać za trzy, rozciągać. No w naszych czasach trzeba było już to robić trochę wcześniej. No i jak zaczynałem grę, jak, jak w ogóle przyjeżdżałem do Wrocławia, no to ikoną koszykówki Dariusz Zelig i, i
A przyjechałeś do Wrocławia, przypomnij skąd?
przyjechałem, urodziłem się w Białymstoku, grałem dwa sezony w Rzeszowie i po tych dwóch sezonach udanych, fajnych, tutaj miałem kilka propozycji z, z różnych klubów w Polsce, ale wybrałem akurat Wrocław ze względu też na, na to, że podjąłem studia na W F-ie wrocławskim i, i, i tutaj to było taką, taką, no, takim atrakcją.
Mhm.
W, tam, w tamtych czasach jeszcze ciężko było z mieszkaniami, więc tutaj świętej pamięci prezes Kopik obiecał mi, że to, to mieszkanie będzie załatwione szybko.
Ja wrócę. Mhm.
No to też było, bo akurat już miałem wtedy rodzinę. To było też takim bardzo ważnym elementem.
To to mieszkanie przy Astrze chyba, nie? Tak, tak, tak.
Tak, tak, przy Astrze.
To ja jeszcze tylko wrócę do tego, że mieliśmy dwie wspaniałe drużyny. To nie było tak, że tylko Śląsk. Mieliśmy Gwardię i Śląsk, gdzie było mnóstwo reprezentantów, mnóstwo wybitnych koszykarzy. Graliście ze Śląskiem w tym sezonie, o którym mówimy, dziewięćdziesiąt dziewięć jeden w półfinale. Przypomnij może drużynę Gwardii wtedy, bo o nich się, mam wrażenie, dużo mniej mówi, a, a szkoda.
No, zespół nie istnieje dzisiaj, tak?
Mhm.
Można powiedzieć tam jakiś M K S, czy coś tam próbuje nawiązać do tej tradycji, ale generalnie Gwardia jako koszykarski zespół nie istnieje. Natomiast ta rywalizacja między tymi dwoma zespołami bardzo dużo dała dla wrocławskiej koszykówki i dla Śląska później, bo oba kluby rywalizując ze sobą, można by powiedzieć, wyprodukowały masę świetnych graczy, bo trzeba pamiętać, że to w Gwardii zaczynał swoją karierę Adam Wójcik, Tomczyk, Bińkowski, z takich no, naj, naj, najgłośniejszych nazwisk, ale jeszcze Boryca, Rekun, Olesiewicz, więc efektem...
Wspaniała szkoła rozgrywających, nie? Adam Gołąb, Krzysztof Mila, Tomek Grzechowiak.
Tak, tak, jeszcze to, to w ogóle wychowankowie, grupa taka młodych chłopaków, którą, którą trenował Krzysztof Walonis i którzy, i którzy później no, spore kariery porobiły w, w lidze.
Mhm.
I gdyby tak dzisiaj wyglądało szkolenie, że z każdej takiej grupy młodzieżowej aż tylu chłopaków trafia do, do ekstraklasy, no to byśmy dzisiaj nie, nie mówili głupot o, o jakimś tam przepisie Polaków, takimi rzeczami byśmy się nie martwili.
Mhm. A z drugiej strony Śląsk Wrocław także stał wychowankami w tamtym czasie, bo tak, Maciej Zieliński powolutku wchodził do drużyny, ale z wielkich nazwisk mieliśmy Dariusza Zaliga, Ryszarda Prostaka przecież, prawda?
Tak, tak. Tak, to starsi, a jeszcze Ko- Kołodziejczak, Parzeński, Krysiewicz, Bargiel, Ba- Wierzgacz.
Yy, młodsi, Wierzgacz.
Także tutaj też była taka grupa liczna i też kupę chłopaków z tego szkolenia trafiło do ekstraklasy. Także że te, te, to naprawdę bardzo fajny okres, taki można powiedzieć efektywny dla, dla wrocławskiej koszykówki.
Mhm.
No i ci chłopcy, którzy potem grali w koszykówkę w Ekstraklasie, tak jak mówisz, to nie tylko we Wrocławiu, prawda, bo oni się i rozjeżdżali po, po, po całej Polsce i stanowili o sile różnych innych zespołów. No dzisiaj niewyobrażalne praktycznie rzecz biorąc.
Tak, no, no mówię o tym, że, że z tych grup młodzieżowych, bo to takie mniej więcej dwa roczniki podobne, które rywalizowały ze sobą, a ilu chłopaków trafiło tak.
Mhm.
do Śląska, do Gwardii, w Gwardii grało, no a później się rozeszło po Polsce, no bo wiadomo, że mm, nie zawsze w swoim klubie można znaleźć miejsce w danym momencie, a gdzieś zawodnik pojedzie w Polskę, ogra się i później już e, często jest tak, że, że do tych czołowych klubów trafia, a w, a w tym czasie Śląsk był e, czołowym zespołem w Polsce. dziewięćdziesiąty pierwszy
W tym sezonie, właśnie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, odzyskał tytuł mistrzowski, którego nie oddał przez kilka następnych, następnych lat.
sezonów.
Ale jakby no nie chciałem mówić teraz o, o wynikach, o liczbach, to wszystko wiemy. Półfinał Gwardia Śląsk, wygrany przez Śląsk, później w finale Śląsk pokonał Lecha. Czy pamiętasz, co było jakby najważniejsze, najtrudniejsze w tej waszej rywalizacji już w play-offach? Bo nie mówimy o zwykłym ligowym graniu, o tych meczach takich sezonu zasadniczego, ale mówimy o meczach o stawkach, gdzie wiadomo, że jest, dajmy na to tak jak w waszym półfinale w tym sezonie, dwa dwa, wychodzi piąty mecz. Co było w nim najważniejsze?
No trzeba też jakby wyjaśnić specyfikę, specyfikę tych spotkań, tych, tych derbów. Śląsk to było jakby całe miasto za nim, a Gwardia to był taki zespół, no jakby można powiedzieć niechciany, bez kibiców.
Traktowany po macoszemu, nie?
Taka grupka, grupka przyjaciół bardziej, więc do...
Może dlatego, że Gwardia była resortowym klubem, także milicyjnym wtedy i stąd też ta, ta niechęć kibiców wrocławskich do niej.
Tak, tak, tak. Tak, tak, no, tak, no ale po...
Zupełnie bezsensowna, myślę, bo
Znaczy, no okej, jakaś usprawiedliwiona, no, mieli swój klub, ikonę Śląsk i, i jemu kibicowali.
no wiadomo, natomiast
A tutaj plus do tego tam w tamtych czasach jeszcze właśnie takie ciężkie czasy i, i czasy, że no, resortowy, policyjny i jakby tak, no też nie, milicyjny, tak, tak, milicja, no i tak, no i, i też jak, jakby to było, że te mecze były też takie, że my wtedy jako Gwardia graliśmy, można powiedzieć, cały czas na wyjeździe, a, a gorący doping, pełna hala wspierająca Śląsk, to
wtedy milicyjny jeszcze zupełnie co innego, nie? Było trochę smutno?
mm, <laughs> znaczy powiem tak, jakoś tak z czasem osobiście to się nawet przyzwyczaiłem do tego i, i uciszanie hali i zdobywanie punktów też taki dźwięk ciszy też, też był, jakby można powiedzieć, e, sympatyczny, fajny, fajny, znaczy fajny, no takie było.
Leczniczy. Ja przypomnę tylko, że Jarosław Zyskowski jako najważniejsza postać Gwardii Wrocław wtedy, jej najlepszy zawodnik i strzelec, to był szczególnie Lubiany, tak powiedzmy sobie, na trybunach Śląska Wrocław, były specjalne piosenki na niego. To ja chyba się nie obrazisz, jak przypomnę, że byłeś nazywany najwyższym zomowcem Polski i tym podobne.
No to, to przyśpiewki.
Na ciebie, na Jurka Binkowskiego bardzo, bardzo podobnie, nie?
Tak, tak.
O tych najwyższych zomowcach i tak dalej.
Tak, no. No były takie różne przyśpiewki właśnie, no teraz,
Ale to jak mówią, naj, złych, słabych nie faulują, na słabych nie krzyczą, prawda?
no jak zwracają na ciebie uwagę, to znaczy, że coś tam, coś tam w tym jest, no.
Mhm. Mhm. I wróćmy do tych meczów.
E,
Trzeszczały kości na parkiecie, jak graliście ze Śląskiem?
no tak, to inne, inne, inne czasy, inne sędziowanie, inna koszykówka i, i no było, było mocno, było twardo, bo, bo z, z, zarówno zawodnicy ze Śląska też nie, nie odstawali, też bili się.
Mhm.
I inne czasy. Było to coś takiego, że żeby zniechęcić przeciwnika do wejścia pod kosz, to, to tak nazywało się to, poświęcało się ten pierwszy faul w meczu, że zawodnik wchodził, no trzeba było go sfaulować solidnie, konkretnie, podnieść rękę, tak, faulowałem, ale żeby tamten zawodnik, no to te dwie minuty chociaż poleżał na parkiecie, zanim dojdzie do siebie.
Mhm.
No i to ułatwiało późniejszą grę, bo później wystarczyło, jak zawodnik chciał wejść pod kosz, podnieść rękę i, i już mu piłka wylatywała z rąk. Ale to, tak jak mówię, no to były zupełnie inne czasy, inne sędziowanie i, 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 i no było.
Ja też dodam do, od siebie, że to, co, to, co mówisz, brzmi groźnie, natomiast żadnych kontuzji spowodowanych takim graniem to wtedy nie było. No, ludzie, zawodnicy, no, może byli trochę z innej gliny, prawda? Wszyscy podejmowali tą walkę twardą, wiedzieli, po co są na boisku i tak naprawdę nikt nikomu krzywdy nie robił, natomiast no,
Nie no, to nie było coś takiego, że, że, że tam ktoś coś kogoś kontuzjował. No tak jak mówisz, no też może byliśmy zahartowani czy przy, przyzwyczajeni do, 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 do jakiegoś tam łokcia, czy, czy do tej bezpośredniej walki, przepychania się. Yy, sędziowie pozwalali na dużo więcej, no i też no, jakby każdy, każdy wiedział, co go czeka. No to nie wybraliśmy siatkówkę, że, że gra bezkontaktowa, tylko owszem, no gdzieś ktoś komuś stanął na stopę niechcący, no skręcenie kostki jakieś tam w meczu się zdarzało, ale tak, żeby jakieś tam coś tam ktoś komuś zrobił krzywdę, to, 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 to raczej za bardzo nie pamiętam.
to do momentu faulu Walkera na Tomku Wilczku to chyba raczej nie było mowy o takich faulach z premedytacją, które mogły jakby, no, świadomie wiadomo było, że mogą spowodować kontuzję. No, ale to już było lata później.
No lata później, no jak, jak prześledzimy tam powiedzmy te, te nie wiem, no dziesięć piętnaście lat e, gry, no to, to zdarzały się jakieś tam takie, takie tego typu Ty, ty, drobne sprawy, nawet, nawet powiedzmy moje zderzenie z Griszczukiem, które ja stałem na ofens, uciekałem od tego ofensu, on chciał we mnie wejść, e, trochę mu nogi podcięło, on spadł na parkiet i uderzył się plecami na parkiet, a ponieważ nie było telewizji, nie było waru, <laughs> powstały, powstały legendy, tak, że wirtu, jakiś tam metaliczny łokieć, wibrująca pięść i, i takie różne, różne, różne rzeczy powstały.
Drobne sprawy. Tak, tak, tak. No to potem powstała legenda. Mhm.
No i, i następny wyjazd na, na mecz do Włocławka był bardzo, bardzo taki trochę specyficzny.
Specyficzny, jasne. A wróćmy jeszcze na chwilę, bo będziemy powolutku już się zbliżali do finału tego sezonu, do tych meczów ze Śląskiem. Co tam było najważniejsze dla was w tych, w tych meczach wtedy? Co, co decydowało może o tym, że to jednak Śląsk wtedy po raz pierwszy od kilku lat wygrał, wszedł do finału i później walczył o mistrzostwo?
No myślę, że, że właśnie profesor Zelik, no on tam był takim starszym zawodnikiem, doświadczonym liderem i jeszcze nie do zatrzymania, bo miał ten słynny swój rzut o deseczkę z czterdziestu pięciu.
Z pompeczką.
Bardzo ciężko było to wyeliminować. No i gru, gru, grupa takich młodych wilków, właśnie Maciek Zieliński, Jurek Kołodziejczak, Parzyk. No i, i, i chłopcy tacy do, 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 z energią biegający. Było takie fajne połączenie. No, powiedzmy, no, dla, dla kibiców dzisiejszych coś ala, ala Barcelona, tak, piłkarska, że Lewandowski doświadczony i tam grupa, grupa młoda.
Mhm. A wokół biegają wszyscy, pracują na niego trochę.
Znaczy no, on też pracuje, on też jest w tym, tylko że on, on robi swoją robotę świetnie, a ci młodzi tam szarpią, utalentowani i, i tak mniej więcej tak, tak skład Śląska wtedy wyglądał i, i no i te mecze, mówię, były wszystkie zacięte do ostatniej sekundy, do ostatniej akcji, także Śląsk wygrał, ale równie dobrze no, wygrał w, w drugą stronę, ale, ale na pewno rywalizacja była bardzo ciekawa, bardzo mocna i bardzo interesująca dla kibiców.
Mhm. Mhm. Mogło się to skończyć w drugą stronę. Tak, no i Śląsk niesiony później tym zwycięstwem półfinałowym yy, pokonał faworyzowanego Lecha Poznań. Nikt się nie spodziewał, że Lech przegra dwa mecze na Chwiałce i na swojej hali na Chwiałkowskiego w Poznaniu i, i Śląsk yy, odzyska tytuł mistrza Polski. Wy później jako Gwardia w meczu o brązowy medal zmierzyliście się z potęgą Wiktorią Sosnowiec, która wtedy była najlepszym zespołem sezonu zasadniczego w tym sezonie i też była zbudowana z weteranów. No Dariusz Szubiał, Justyn Węglorz, Henryk Wardach, prawda? To potężna ekipa jak na tamte czasy.
Mhm.
Justyn Węglorz rzucający za trzy punkty hakiem. No, dzisiaj nie do pomyślenia, prawda? A tam trener nie dość, że nie krzyczał, to jeszcze go zachęcał.
No tak. No tak, tak, no on to był też specjalistą w ogóle rzutów za trzy, na, Najchętniej też za bardzo pod koszem, bo ze względu na budowę szczupły, to tam niechętnie pod koszem, a zresztą tam mieli He, He, Henia Wardacha, świętej pamięci, który gabarytami kasował całą ligę, bo, bo w, wtedy, wtedy no było strach tam się zbliżyć po, w okolice Henia.
Mhm. Tak. Henia Wardacha.
Więc to, ten Justyn nie musiał. Oni wtedy jako klub resortowy, kopalnia, mieli du- duże pieniądze, duże oferty. Tak samo zresztą jak Lech w tamtym czasie, to też był bardzo silny, też e, ko, tak, tak, Tor, Torgoś, e, Jehor, no, Kijek, także tam paka była ograna i, i bardzo silna i też jako klub kolejarski też mieli pieniądze.
Mhm. Naszpikowany reprezentantami też po tej Eurolidze słynnej. Tak. No i to Mistrzostwo Śląska było sensacyjne wtedy, naprawdę, bo dwa mecze wyrwać w Poznaniu na ich małej halce wtedy to...
No, porównując składy personalnie, no to, to na pewno Śląsk nie był faworytem.
Mhm. Jasne. No cóż, to tak na początek tej naszej wspominkowej historii całej o Śląsku, o Gwardii, o koszykówce wrocławskiej, to na dziś będzie tyle. Ja Ci bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo miło mi było się z Tobą spotkać po raz kolejny po latach. No i zapraszam Cię jeszcze raz do kolejnych odcinków. Będziemy opowiadali o następnych sezonach, o następnych y, koszykarskich tutaj ciekawostkach. Dziękuję bardzo.
Okej, bardzo dziękuję również.
Dziękujemy Państwu, kłaniamy się. Do zobaczenia.
Dziękuję.